Cześć wszystkim! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego praca na etacie, choć zapewnia stabilne zarobki, rzadko kiedy prowadzi do prawdziwego bogactwa? Wielu z nas ciężko pracuje przez osiem albo i więcej godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, a mimo to nie zbliżamy się do finansowej wolności. W tym wideo pokażę Wam dwadzieścia powodów, dlaczego tak się dzieje. Będzie trochę o psychologii, trochę o gospodarce i sporo konkretów, które pamiętacie, mam nadzieję, otworzą Wam oczy. Brzmi ciekawie? Zaczynajmy! Zamiana czasu na pieniądze. Zacznijmy od rzeczy najbardziej podstawowej. Większość pracowników otrzymuje wynagrodzenie za przepracowany czas. Czy to stawka godzinowa, czy miesięczna pensja, zasada jest podobna. Dopóki pracujesz, zarabiasz, ale w momencie, gdy przestajesz, dopływ pieniędzy ustaje. Każdy z nas ma tylko dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jeśli musisz być fizycznie obecny w firmie lub online przez określoną liczbę godzin, osiągasz pewien sufit. Nie da się zwiększać zarobków w nieskończoność, skoro doba jest ograniczona. Bogactwo często wymaga, by nasze dochody nie były związane wyłącznie z liczbą, liczbą godzin. Jeśli każda dodatkowa złotówka wymaga kolejnej godziny, naturalnie nie da się osiągnąć ekstremalnych sum. Struktura płac i ograniczone widełki w firmach. Nawet jeśli jesteś rewelacyjnym pracownikiem, w każdej firmie istnieją pewne widełki płacowe. jeden. Kadra menadżerska, osoby na wyższych stanowiskach. Owszem, mogą zarabiać dużo lepiej, jednak wciąż jest to mniej więcej dostosowane do rynku i budżetu firmy. dwa. Jeśli liczysz na podwyżki, najczęściej dostaniesz pięć procent, czasem dziesięć procent rocznie. dwa. I to zwykle tylko wtedy, gdy firma ma się dobrze i menadżerowie są skłonni płacić więcej. Konsekwencja. Trudno spodziewać się sytuacji, w której szef nagle powie: wow, jesteś tak świetny, damy ci trzykrotność dotychczasowej pensji. Jeśli budżet i struktury płac na to nie pozwalają, to po prostu się nie wydarzy. Podatki i składki pochłaniają sporą część zarobków. Polski system podatkowy, jak wiele innych w Europie, jest progresywny i dość złożony. Twoja wypłata brutto, z pozoru atrakcyjna, po odliczeniu podatku dochodowego, składek na ZUS, N F Z i innych może się znacząco skurczyć. Przekraczając pewne progi, płacisz wyższy procent. Im więcej zarobisz, tym wyższy procentowo podatek. Choć zapewniają ubezpieczenie społeczne, emeryturę i tak dalej. Z perspektywy szybkiego wzbogacenia się oznaczają mniejszą kwotę netto. Rezultat? Nawet jeżeli wywalczysz sobie podwyżkę, część tego dodatkowego zarobku idzie na rzecz państwa. Oczywiście w skali społecznej to ma swoje uzasadnienie, ale w kontekście budowania prywatnego bogactwa stanowi hamulec. Koszty życia i inflacja, dostajesz wyższą pensję i co się dzieje? Zwykle zwiększasz wydatki. Może większe mieszkanie, lepszy samochód, częstsze wyjścia do restauracji. Ten mechanizm nazywany jest inflacją stylu życia.
Lifestyle inflation. Gdy zarabiasz trzy tysiące złotych, uczysz się żyć za trzy tysiące, ale kiedy nagle masz sześć tysięcy złotych, to niekoniecznie masz dodatkowe trzy tysiące oszczędności. Często po prostu więcej wydajesz. W Warszawie, Krakowie czy Wrocławiu czynsze i podstawowe wydatki szybko pochłaniają znaczną część wypłaty. Nawet zarabiając ponadprzeciętnie, wciąż możesz nie mieć dużych nadwyżek. W ostatnich latach wzrost cen jedzenia, paliwa, energii bywa większy niż wzrost płac, co powoduje, że realna siła nabywcza maleje. Brak skalwak skalowalności w etacie. Jeśli mowa o bogaceniu się, często pojawia się słowo skalowalność. Chodzi o to, by móc zwiększać dochody bez konieczności proporcjonalnego wzrostu nakładu czasu. Przykładowo, jeden. Sprzedając kurs online, możesz sprzedać go dziesięć osobom, ale też dziesięć tysiącom. Bez potrzeby dziesięć tysięcy tysięcy. jeden. Razy pracować jeden jeden. dwa. Inwestując w nieruchomości, możesz posiadać kilka mieszkań i zarabiać z czynszu, nie musząc pracować fizycznie dwadzieścia cztery siedem. W tradycyjnej pracy etatowej nie ma tej skalowalności. Masz swój zakres obowiązków i określoną pensję. Niezależnie od tego, jak dużo wysiłku włożysz, zwykle do momentu wypalenia, nie zbudujesz wielomilionowych majątków. Bezpieczeństwo i przywiązanie do stałej pensji. Etat daje poczucie bezpieczeństwa. Wiesz, że co miesiąc dostaniesz x złotych na konto. Masz ubezpieczenie i urlop. To wygodne, ale jednocześnie demotywuje do podejmowania większego ryzyka, które mogłoby potencjalnie prowadzić do bardzo dużych zysków. Na przykład założenie własnej firmy, inwestycje i tak dalej. Ludzie często boją się odejść z ciepłej posadki w korporacji i spróbować czegoś własnego. Lęk przed utratą stabilności jest zrozumiały, ale właśnie to ryzyko bywa kluczem do potencjalnie wyższych zysków. Ograniczone ścieżki rozwoju w firmie. Choć w korporacji możesz awansować, zwykle ten awans dotyczy stopniowego przechodzenia w wyższe szczeble hierarchii. To jednak i tak ma sufit. Nie ma cudownego mnożnika osy razy sto dla twojej pensji kilka lat. Choć mogłoby to się zdarzyć w przypadku udziałów w startupie. Ale to rzadkość i dotyczy raczej założycieli lub kluczowych pracowników z opcjami. Nawet menedżer wysokiego szczebla zarabia powiedzmy dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych netto. To już i tak rzadkie i super wysokie w skali kraju. Ale to wciąż nie jest poziom, który sprawi, że w pięć lat staniesz się multimilionerem. Czas i zmęczenie po pracy, nawet jeżeli chcemy na boku stworzyć coś swojego.
na przykład stronę internetową, kanał na YouTube, kursy online czy inwestować na giełdzie, po ośmiu dziewięciu godzinach spędzonych w pracy często brakuje nam energii. Weekend bywa poświęcany rodzinie, odpoczynkowi, obowiązkom domowym. Przez brak sił i czasu plany o zbudowaniu czegoś większego giną w zarodku. Mijają lata, a my wciąż tkwimy w tym samym etatowym cyklu, bez znaczącej poprawy majątkowej. Względny wzrost wydatków. Zamiast odkładać różnicę między rosnącym wynagrodzeniem a wydatkami, z czasem przyzwyczajamy się do wyższego standardu życia. Zjawisko to jest powszechne. Niestety prowadzi to do tego, że pacet mimo awansów czy podwyżek wcale nie jesteśmy bliżej bogactwa. Proszę w skrócie, zarabiam więcej, więc mogę więcej wydać. W efekcie saldo końcowe niewiele się zmienia, a o inwestycjach w przyszłość i akumulacji kapitału nierzadko zapominamy. Przesuwanie marzeń na później. Wielu z nas mówi, zacznę inwestować, jak będę zarabiać pięć tysięcy złotych netto. Potem, gdy się to uda, pada kolejna obietnica. Jeszcze trochę, może siedem tysięcy złotych netto i wtedy zacznę. I tak w nieskończoność. Efekt? Nigdy nie ma tego idealnego momentu. A lata lecą. Kończymy z niczym. Brak większych oszczędności, brak nieruchomości inwestycyjnych, brak udziałów w firmach. Ot stabilny etat, z którego trudno się wyrwać. Ułuda stałego zatrudnienia. Może się wydawać, że etat jest pewny, jednak nie zawsze. Kryzys, restrukturyzacja, przeprowadzka firmy do innego regionu, sztuczna inteligencja zastępująca część stanowisk. Okazuje się, że możemy stracić pracę dość szybko. Wtedy budujemy karierę przez dziesięć lat. W ciągu miesiąca tracimy dochód. Brak edukacji finansowej w polskich szkołach skutkuje tym, że wiele osób nie zna podstaw inwestowania, budżetowania, optymalizacji podatkowej. Oszczędności leżą na nieoprocentowanym koncie, a inflacja je zjada. Zamiast powoli, acz stabilnie pomnażać kapitał, stoimy w miejscu, bo nie wiemy, jak zacząć inwestować na przykład w E T F-y, akcje, obligacje czy nieruchomości. Sytuacja na rynku pracy Polski. Rynek pracy w wielu branżach oferuje przeciętne stawki. Owszem, w I T czy finansach pensje są wyższe, ale wciąż mało kto dobija do poziomu, w którym można stać się milionerem w ciągu kilku lat, o ile nie jesteś top menedżerem w międzynarodowej korporacji. Większość zatrudnionych w kraju zarabia w okolicach średniej krajowej, co nie umożliwia błyskawicznego wzbogacenia. Jakby nie patrzeć, jest to solidna stabilność, ale nie przepis na bogactwo. Zmęczenie i brak kreatywności. Trzeba pamiętać, że budowanie majątku wymaga często kreatywnych pomysłów. Czy to własny biznes, czy nietypowe inwestycje, czy sprzedaż wiedzy online. Kto całe dnie spędza w pracy, może nie mieć już mentalnych zasobów na myślenie w kategoriach Co jeszcze mogę zrobić z moimi pieniędzmi i czasem? Pracownik przychodzi do domu zmęczony, w weekend chce odpocząć, a nie startować z wielkimi projektami. W efekcie latami nie robi nic ponad swój etat, więc bogactwo się nie pojawia. Brak dźwigni, ang leverage. W przedsiębiorczości często korzysta się z dźwigni kapitałowej, kredyt, ludzkiej, zespół pracowników czy technologicznej, oprogramowanie. Wszystko to umożliwia wzrost dochodów bez proporcjonalnego wzrostu godzin pracy. Raczej nie mamy wpływu na zatrudnienie dodatkowych osób, by one zarabiały dla nas. To firma tak działa, my zaś dostajemy wynagrodzenie, ale nie korzystamy z zysków na takich zasadach. Brak natychmiastowych premii, nawet jeśli firma zwiększy obroty i zyski o trzysta procent w ciągu roku, typowy pracownik może dostać premię jeden dwa pensje ekstra. To miłe, ale to nie jest drastyczna zmiana poziomu życia. Główne zyski trafiają do właścicieli, udziałowców, akcjonariuszy. Złudzenie krok po kroku. Wiele osób myśli, zacznę od niewielkiej pensji, ale za dziesięć piętnaście lat dojdę do wysokich zarobków. Tyle, że po dziesięciu piętnastu latach często dochodzimy do zarobków wyższych niż średnia, lecz wciąż niewystarczających, by odłożyć naprawdę duże kwoty. A okaże się, że mamy czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat, jakieś oszczędności, ale daleko do definicji bo-, bogactwa, czyli takiego stanu, w którym nie musimy pracować do końca życia. Podatność na kryzysy gospodarcze w czasach recesji, pandemii lub innych wstrząsów gospodarczych wiele firm tnie etaty, zamraża płace i redukuje koszty. Pracownik nie ma wtedy narzędzi, by w tym trudnym okresie szybko generować większe zarobki. W przeciwieństwie do przedsiębiorcy, który może elastycznie zmieniać ofertę, szukać nowych rynków, pracownik bywa skazany na decyzje szefów. Podczas pandemii COVID dziewiętnaście niektóre branże masowo zwalniały. Nawet zdolni ludzie stracili pracę. Rozpoczęcie nowego biznesu może być ryzykowne, ale daje też szansę na szybsze odbicie. Brak dywersyfikacji dochodu, gdy masz tylko jedną pensję, jesteś uzależniony od jednego źródła przychodów. Jeśli coś pójdzie nie tak, twój dochód spada do zera. Z kolei milionerzy często mają wiele strumieni pieniędzy, inwestycje, udziały, licencje, różne gałęzie działalności. Żeby rozwinąć wiele źródeł, trzeba czasu i często kapitału, a to trudne dla kogoś, kto dzień w dzień pracuje dla kogoś innego. Rezultat?
Mała elastyczność finansowa. Podsumowanie. Stabilność versus bogactwo. Standardowej pracy na etat jest stabilność, regularna pensja, bezpieczeństwo socjalne. To świetne dla tych, którzy chcą spokojnego życia i nie marzą o ogromnym majątku. Jednak jeśli marzysz o byciu naprawdę bogatym, praca etatowa rzadko wystarczy. Potrzebna jest skalowalność, inwestycje, własny biznes, większe ryzyko, edukacja finansowa i mnóstwo determinacji. Nie oznacza to, że etat jest zły. Dla wielu ludzi daje szczęście i komfort. Ale w perspektywie budowania wielkiego majątku to nieprzystająca droga. Czy to znaczy, że musisz rzucić pracę od zaraz? Niekoniecznie. Można być zadowolonym i bez spektakularnego bogactwa. Jeśli jednak twoim celem jest finansowa niezależność czy miliony na koncie, warto rozważyć alternatywne ścieżki: przedsiębiorczość, inwestowanie w giełdę i nieruchomości, tworzenie produktów cyfrowych czy innych działań, które dają możliwość skalowania dochodów. Daj znać w komentarzach, jak wy zapatrujecie się na tę kwestię. Czy uważacie, że praca na etat jest wystarczająca do spokojnego życia? A może chcecie sięgnąć po coś więcej i rozważacie własny biznes? Zostawcie łapkę w górę. Jeśli podobał Wam się ten materiał, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych tematów z pogranicza finansów i rozwoju osobistego i udostępnijcie film znajomym, którzy też zastanawiają się, dlaczego z pensji trudno się wzbogacić. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.